Ja chciałem jeszcze zwrócić uwagę na jeden element, bo on się pojawia również w takiej dyskusji publicznej. Kwestia na przykład różnych miast. I zwracam uwagę, żeby porównywać rzeczy porównywalne, żeby porównywać miasta na prawach powiatu z miastami na prawach powiatu. Małe gminy, czyli małe miasta z większymi miastami. Bo kiedy w jednej z ostatnich wypowiedzi pan burmistrz Pulit ze Złotowa powiedział, że no będzie musiał sobie poradzić, no to pewnie nie skłamał. Ale różnica między sytuacją, którą mamy w Pile, w Złotowie, w Chodzieży i w wielu innych miastach jest diametralna, bym powiedział, bo jest pytanie, czego na przykład Złotów nie ma. Ano Złotów na przykład nie ma komunikacji miejskiej, którą posiadamy my. Możemy sobie wyobrazić, że Piła też nie ma komunikacji miejskiej, prawda? No nie, od razu mielibyśmy 10 milionów złotych więcej, bo tyle dopłacamy do biletu, żeby ta komunikacja mogła funkcjonować. Ale mielibyśmy jeszcze mnóstwo innych pieniędzy na inwestycje, bo kupujemy autobusy. Moglibyśmy tych autobusów nie kupować. Więc trudno porównać sytuację, w której mały basen w Złotowie ktoś będzie porównywał z akwaparkiem w Pile i kosztami utrzymania tego obiektu. Jedne gminy i inne powiaty, powiat pilski zaciąga kredyty, żeby żyć dalej. My tego nie robimy. W tych naszych wszystkich obliczeniach nie ma kredytu. Drugi rok z rzędu. W tej trudnej sytuacji uważamy, że tym bardziej nie wolno, jak powiem, pójść w tą stronę, bo to jest oczywiście ścieżka taka trochę donikąd i jeżeli miałyby być te pieniądze przeznaczone na inwestycje, no to okej, tak? To jak będzie współfinansowanie potrzebne do projektów unijnych, to będziemy o tym rozmawiać. Ale dzisiaj Złotów na przykład bierze kredyt, z tego co wiemy ma deficyt, nie wspiera klubów sportowych. A propos żużla, my w tym roku wydaliśmy ponad chyba 1,5 miliona w czystej gotówce. Mówię o klubach tych, które działają, bym powiedział, ligowo. Izbę Wytrzeźwień ma w Pile w tej chwili, schronisko dla zwierząt ma w Pile. No i ma Coś, co by zmieniło też diametralnie naszą sytuację finansową, ma najwyższe podatki. Możliwe jakie są tylko, które się pojawiają w zapisach ustawowych, a my mamy te podatki na takim poziomie, że gdybyśmy zwiększyli, to pewnie 8 milionów byśmy pewnie mieli dodatkowo. Ale uznaliśmy, że te wszystkie trudne elementy, o których mówię, nie chciałbym, żeby były przekładane na mieszkańców, żeby nie doprowadzić do sytuacji, w której to mieszkańcy będą w jakiś sposób karani za to, co się dzieje w kraju. Jesteśmy też odpowiedzialni. Tak? Na Titaniku wszyscy wiedzieli, że nie powinni tak szybko płynąć, łącznie z kapitanem. Wszyscy poddali się takiemu ryzyku, a potem jeszcze wtedy, kiedy już wiadomo było, że jest awaria, nadal orkiestra grała.